Witam Was na informatyce. Najpierw chciałabym, abyście sprawdzili razem ze mną, czy dobrze zaprogramowaliście robota. Oczywiście możecie mieć inaczej, więc otwieramy na stronie 40 Tajemnice dalekich stron. I ja będę pisała w Wordzie, żebyście wiedzieli, jak można robota zaprogramować. Znaczy to jest według mnie. Pierwsze. Zaprogramuj robota tak, by każde zadanie wykonał jak najkrótszą drogą. Napisz program, który dotrze robotowi. Ja tak zrobię tak w ten sposób. Tak, nie wiem, jak tu strzałkę zrobić. Do pola J6. Moja propozycja jest D, D, P, P albo P, P, D, D albo 2, D, 2, P albo nie małpa, albo 2, P, 2, D. To jest pierwsze. Drugie. Napisz program, który pomoże dojść robotowi z pola C13 do pola M4. Jakieś dolary mi się tu wbiły. No i ja zaprogramowałam swojego robota i musi przejść tak. 4P, dalej 5D, o, będzie bardziej przejrzyście, dalej 9 pól L i 10 pól G. Następnie mamy robot, jesteśmy już tutaj, nie tu, ojej, to nie to. Robot idzie do pola M14, po drodze musi zebrać glinę z 4 dowolnych brązowych pól. Trzeba pamiętać, że na końcu glinę musi zostawić. Czyli idzie do pola M14. No i jak ja to zrobiłam? Czy jest tak, 5 razy idzie w dół. Potem Musi iść L, potem L wziąć, L wziąć. Dlaczego jest pierwsze L? Dlatego, że przechodzi jedno pole, ale może być odwrotnie i to L musi być na końcu. Czyli zobaczcie, musi przejść raz, zabrać, dwa, zabrać, potem znowu 3, potem znowu 4, tak? Potem musi znowu iść jedno pole, tak? I 4Z, czyli 4 zostawić. Potem robot idzie do pola K4, tak? I musi iść przez pole B11. Musi wziąć z niego wodę i zanieść ją do lasu. Czyli piszemy. Czyli 6 razy musi iść do góry, potem 3 razy musi iść w prawo, potem jeden raz musi wziąć, potem znowu idzie 9 pól w dół, 7 pól w prawo, jeden raz Z, czyli zostawić. Trzeba pamiętać, w którą stronę idzie robot, jak się ustawia, żebyście o tym nie zapomnieli. Ja jeszcze sprawdzę, bo ja sobie już to policzyłam. Dobrze, teraz idziemy następne. Czyli mamy robot zbiera w lesie jagody. Napisz program robota, który zbierze jagody z 5 dowolnych pól i zaniesie je do fabryki na pole D3. No i tu było trudniejsze, bo jest 1 dół, 1 PW, czyli w prawo weź, 1 PW w prawo weź, 1 PW w prawo weź, potem jest 1 PW w prawo weź, potem jest 1 PW w prawo weź, potem 5 do góry i 5 razy zostaw jagody. Ostatnie. Robot musi iść na pole E6 Po 5 cegieł. Potrzebuję do tego gliny i wody z 5 dowolnych pól. I tu jest dłuższy program, moim zdaniem, bo jest tak. Jedno pole w dół, potem 1 LW, potem jest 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 dwa pola do góry, jedno pole do góry, potem musi na tym polu wziąć, tak, potem znowu jest 1G do góry wziąć, potem znowu 1 wziąć, czyli zobaczcie, tutaj mamy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To jeszcze dwa razy potrzebuję, czyli 1 GW 4, 1 GW 5, 7 razy idzie w lewo, 3 razy idzie w dół, tak? I zostawia 10Z. A nie zostawia 10, tylko zostawia Z. To jest moje. Jak ja to zrobiłam? Wy możecie oczywiście zaprogramować robota troszeczkę inaczej i myślę, że tutaj dobrze się jest zastanowić, jak to zrobić, żeby była najkrótsza droga. Też obliczałam. Czasami nie można, bo jak tutaj weźmiemy 5DW, W, czyli pójdzie 5 razy to, ale możemy to zastąpić również stosując liczby. Dzisiaj chciałabym Was poprosić, abyście wykonali kartkę wielkanocną. Kartkę wielkanocną w programie Paint. Macie tutaj przykład, jak może taka kartka wyglądać. To jest przykład pisanki. Zaczynamy od wykonania pisanki. Możecie wspólnie się przez chwilę pobawić. Jeżeli będziecie chcieli, ja to przybliżę. Możecie poszukać sobie w tym momencie szczegółów. I chciałabym, żebyście taką pisankę albo swoją własną narysowali, czyli w programie Paint namalowali, użyli do tego kształtów, kolorów i następnie, żebyście zaprojektowali własną kartkę wielkanocną. To jest obowiązkowa praca z informatyki, z komputerów na ocenę.
O, czyli trzeba narysować, następnie trzeba narysować w edytorze Paint wielkanocny obrazek. Teraz ten obrazek zapisać, wstawić, bo umiecie już skopiować ten obrazek i wstawić go do kartki w programie Word i następnie gotową taką kartkę mi wysłać. Jeżeli ktoś będzie miał problem i nie będzie mógł sobie z tym poradzić, to bardzo gorąco proszę, aby wysłał mi samą kartkę lub namalowaną w programie do rysowania <coughs> pisankę. Czyli jeszcze raz, proszę zaprojektować kartkę wielkanocną, wykonać ją w edytorze Paint, zapisać, następnie obrazek skopiować, który został, wkleić tak jak się uczyliście ze mną do programu Word, czyli lub do innego programu do spisania i wtedy po prostu ją do mnie przysłać. Termin może być do 9 kwietnia, czyli trochę dłuższy. Przypominam, że bardzo fajnie ćwiczyliśmy ostatnio przy urodzinowych zaproszeniach, jak należy taką kartkę wkleić i możecie do tych zadań wejść na stronie 42 i 43. I to jest wszystko. Praca do 9 kwietnia. Obowiązkowa, nawet dla tych, którzy robią kartkę do Seulu.